Przeżywamy okres Bożego Narodzenia. Jestem ordynariuszem diecezji krakowsko-częstochowskiej Kościoła Polskokatolickiego. Kościoła, którego korzenie sięgają Stanów Zjednoczonych, gdzie tam Kościół został zorganizowany, a początki Kościoła na ziemiach polskich to lata tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery i późniejsze. Kościół polskokatolicki w Polsce należy do kościołów starokatolickich, wyznających prawdy wiary początków pierwszych soborów. W Kościele polskokatolickim zachowujemy wszystkie te prawdy głoszone i zapisane na księgach Ewangelii Świętej. W Kościele Polskokatolickim w Polsce posiadamy trzy diecezje: diecezja warszawska, diecezja wrocławska i diecezja krakowsko-częstochowska, której jestem gospodarzem. W Kościele Polskokatolickim najwyższą władzą jest Synod Ogólnopolski zwoływany co pięć lat, który ma najwyższą władzę ustanawiania prawa, wyboru biskupów. W okresie międzysynodalnym najwyższą władzę w Kościele posiada biskup zwierzchni Kościoła, Rada Synodalna oraz Kolegium Biskupów. W Kościele Polskokatolickim możemy zauważyć te rzeczy, które były w Kościele. Do pierwszych z nich należy, że kapłani Kościoła Polskokatolickiego mogą zawierać związek małżeński, spowiedź święta do osiemnastego roku życia jest spowiedzią w konfesjonale, później mamy spowiedź świętą powszechną. W Kościele Polskokatolickim wyznajemy i uznajemy wszystkie sakramenty święte.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia tym wszystkim, dla których narodzenie Jezusa Chrystusa jest tym szczególnym wydarzeniem, gdzie oto Bóg przychodzi do człowieka, aby być z człowiekiem. Życzę wszystkim ludziom dobrej woli, aby ten, który narodził się w ubogiej stajni betlejemskiej, prawdziwie narodził się w naszych ludzkich sercach, w naszych rodzinach, a szczególnie w naszej ojczyźnie. Rozpoczynający się nowy rok dwa tysiące czternasty niech będzie błogosławionym, szczęśliwym rokiem dla wszystkich. Szczęść Boże!